Drodzy, od dzisiejszego dnia wy chyba znienawidzicie Bambusa za to, co mi zrobił. A mianowicie dużo dobrego, bardzo dużo dobrego. Moi drodzy, Arizony trzeba zacząć, tak już na poważnie. Przez ten tydzień będziecie mieli dość Arizon. To będzie tak samo jak z GBS-ami, jak różnego rodzaju po prostu kawami. A zaczniemy sobie od Arizony, która najprawdopodobniej nie była jeszcze na kanale, czyli Kiwi Truskawka. Kiwi Strawberry Fruit Juice Cocktail All Natural Arizona. Coś kurde niesamowitego, co ten Bambus mi ponawysyłał, ja pierdykam. Siemano ekipa, witam was serdecznie, oto i one. Oto pierwszy po prostu, ja pierdzielę, po prostu tego jest za dużo, tych Arizon jest tak tyle, że po prostu ja się załamuję. To jest jeden z tych smaków, które nie testowałem, a miałem chętkę na to, dlatego że wiecie, europejska wersja, mała europejska wersja, jeszcze kurde, nie no, po prostu kto zna historię, kto widział wszystkie Arizony, które ja testowałem, ten wie. Zaczniemy sobie właśnie od tego smaku, dlatego że jak mówiłem wcześniej, nie testowałem jego, jestem jego bardzo ciekaw. Nie testowałem jego europejskiej wersji, amerykańskie duże wersje, typu wiecie, watermelon, mucho mango postanowiłem sobie odpuścić i te różnego rodzaju iced tea o smaku cytrynowym, brzoskwiniowym odpuszczam całkowicie. Wziąłem to sobie tak po prostu do picia. Wszelkiego rodzaju Arizony, które zostały mi teraz, są jak najbardziej do przetestowania. No i co my tutaj mamy? Typowy arizonowy design, tym razem różowo-czerwono, taki zielonkawy, można nawet powiedzieć, że kremowy. Mamy oczywiście grafikę kiwi, truskawki. Znowu muszę to kurde zrywać, po prostu zrobię to teraz na szybko i zaraz wracam, bo słuchajcie, nawet nie wiecie, jak ja jestem dumny z siebie. Całe odeszło! Nie ma żadnych połóweczek, porwań. Dobra, tutaj się lekko naderwało, okej, ale całe zeszło! To jest jedyna chyba pozytywna rzecz, jaka mogła mnie dzisiaj spotkać, bo dzisiejszy dzień to był strasznie taki, no... Nie mówię, że nie mrawy, ale dwie kury mi zaczęły chorować, kurde, tego takie coś mi się wydaje, że jutro będzie trzeba ją łeb skrócić, kurde. No szkoda, ale to też były starsze, kurde, w mordę, no po prostu. No ale to były to też starsze kury, no trochę je już miałem, no to mają prawo, no. Ale szkoda, no kurde, mogłyby jeszcze pożyć. Każdy hodowca zawsze ma ten smutek w oczach, kiedy przychodzi co do czego. No mogłaś żyć troszkę dłużej.
Więc co? Woda, syrop glukozowo-fruktozowy, koncentrat soku gruszkowego. Dobrze, jest dobrze. Koncentrat soku kiwi i truskawki. Regulator kwasowości, kwas cytrynowy, naturalne aromaty. Jako barwniki sok warzywny, kwas askorbinowy, stabilizator i barwnik. I dlaczego tego nie dali tutaj? Tylko musiałem to wyczytać z tego. Ajajajajaj, no to już można po prostu wypierdzielić, bo tutaj ma wartości całe. Żadnych kurde na 100 ml, że trzeba w ogóle... Nie uwierzycie, ale kurde wylądowało to w koszu. No nie uwierzycie, to jest obok kosza. Później to kurde posprzątam. 260 kilokalorii na całą puszkę. Pamiętajcie, tutaj zawsze Arizony amerykańskie idą w 650 ml. Żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, żadnego sodu. 66 gramów węglowodanów, z czego cukrów wszystkich mamy 63 gramy, a cukrów dodanych 59 gramów. Żadnego białka, potasu mamy 70 mg i witaminy C 36 mg. Więc co, moi drodzy, zostaje nam tylko otworzenie i sprawdzenie. Kiwi truskawka. Czy aby na pewno będziemy mieli do dyspozycji coś dobrego? Czy może bardziej będziemy mieli do dyspozycji, no, nie do powtórzenia? No bo ja tak sobie się zastanawiam czasem, czy aby na pewno nie wziąć sobie jakiejś Arizony, no na przykład ostatnio bardzo zasmakowałem w Arizonie lemoniadowej. Bardzo bym chciał ją jeszcze raz kupić, ale to wiecie, no tak do Tesco mi się by chciałoby, czy do Tesco, czy do Auchana, czy to w ogóle tam, gdzie Arizony się pojawiły. Czy chce mi się iść? No może chce mi się, ale wiem, że mi kamera skręca. Musieliście się do tego przyzwyczaić. Jeżeli jesteście nowi, to pamiętajcie, że to jest już tradycja, że moja kamera musi skręcać. Uroki tego kanału, co ja mogę powiedzieć. Jest jak najbardziej zapach truskawki. Nawet mógłbym powiedzieć, że truskawkowych cukierków, truskawkowych lizaków typu Chupa Chups. Kiwi to jest tutaj takie no mało wyczuwalne, chociaż że no coś tam kurde takiego innego w tym zapachu truskawki jest wyczuwalne, ale zawsze jest ten fakt, że kiwi, jeżeli jest w jakimś napoju, czy to energetycznym, czy to klasycznym, czy to arizonowym, zawsze jest na drugim miejscu, w sensie na drugim miejscu. Uciekło mi słowo, dlatego że zacząłem nalewać i tak dalej. Mamy kolor czerwony, ale zawsze z tym kiwi jest tak, że jest wyczuwalne dopiero po wypiciu tego napoju. O to mi chodziło. No nic więcej. Spróbujmy tego i sprawdźmy, jak ta Arizona będzie parowała się z tymi wszystkimi, które piłem do tej pory. No powiem wam, że no Jak na razie jestem zawiedziony winogronową. Pomarańczowa też mnie tak nie urzekła. Cytrynowa to było coś pięknego. Mango była spoko, arbuzowa to była naprawdę wykokszona. No i teraz kolejna ta klasyczna i to by już by było chyba przy... A, jeszcze Fruit Punch. I Fruit Punch, który był takim failem również. A teraz mamy do dyspozycji chyba ostatni ten klasyczny arizonowy smak, czyli kiwi truskawka. Jakbyście się pytali, czemu tu się odbija taka zielona poświata, mam włączony telewizor, przystopowany meczyk. O kurde, dobra! Jest dobrze, ale jest tutaj posmak, który mnie najbardziej zastanawia z tych wszystkich smaków, jakie testowałem do tej pory, bo on mi bardzo przypomina taki smak kawowy. Taki jak często jest przy tych naturalnych, przy tych energolach z naturalną kofeiną, czy nawet amerykańskich napojach energetycznych. Taki właśnie posmak kawowy. On naprawdę wiele napojów energetycznych zepchnął na dolny plan, dlatego że przejął całkowicie smak tego napoju, czy nawet mieszał się w tym samym profilu smakowym z nie tym, co trzeba. Przez to wychodziło to takie, no po prostu nie. Nie moje klimaty, nie moje smaki, nie moja marża. Jakby na to nie patrzeć. I on się tutaj też tak uaktywnił, ale jak ostatnio piłem Watermelona, ten sam posmak był wyczuwalny. Nie było tego przy okazji Mucho Mango. Przeze mnie wcześniej smakowanych Lemonade oraz Orange Raid, czy nawet Grape Raid. Teraz tutaj przy okazji Kiwi Strawberry i Watermelona i Mucho Mango on został tak jakby uaktywniony. Nie wiem, czy to jest spowodowane jakimś tutaj... Nie wiem. Nie wiem, czy to jest spowodowane syropem glukozowo-fruktozowym, czy cholera jedna wie czym, ale to jest po prostu takie, no nie mówię, że nieprzyjemne, ale no mogłoby tego zabraknąć, bo przy lemoniadzie, oranżradzie to było naprawdę nieprzeszkadzające, bo tego nie było. Jest to na pierwszym miejscu wyczuwalny smak truskawki. Ej, a może to jest posmak kiwi? Dlatego, że Lemoniada, dlatego że oranżada, Orange Raid w sumie, winogrono nie miały w sobie ani trochę kiwi, nie miały w sobie dodatku kiwi, soku z kiwi, o. Ani trochę, jak dobrze pamiętam. Mógłbym sobie zobaczyć, bo mam to przygotowane do wyrzucenia Grape Raid, ale poczekajcie. Nie, nie miał. Miał sobie tylko gruszkę i sok z czerwonych winogron. I wydaje mi się, że to może być spowodowane dodatkiem soku z kiwi. Bo oczywiście czytałem skład Arizony Watermelon, nawet mam ją tutaj przy sobie. Jest tutaj zawarty sok kiwi z koncentratu. Macho Mango już wypieprzyłem. Ale wiecie, o co mi chodzi? W każdym jednym tym słabym smaku Arizon, tym właśnie takim ala kawowym, jest zawarty sok z kiwi. No i w europejskich tego nie było problemu. Więc o co chodzi? Czy aby na pewno Ameryka dostała po prostu takiego po prostu pstryczka w nos? Gorszej jakości w sumie nie zdziwiłbym się. Po tym jak naprawdę testowałem europejskich produktów do tych amerykańskich bardzo dużo, to nie zdziwiłbym się, jakby Arizony również dostały taki, kurde, wiecie, syrop glukozowo-fruktozowy i tak dalej. Nie mówcie mi, że pewnie ten posmak jest z syropu glukozowo-fruktozowego, tak w międzyczasie, dlatego że w Orange Raid nie było tego, w Lemonade nie było, w Grape Raid tym bardziej tego posmaku, a był tam syrop glukozowo-fruktozowy, więc dlatego no, problem leżał głębiej. No i wydaje mi się, że jest to chyba posmak kiwi. Więc widzimy się następnym razem, przy okazji zobaczymy jeszcze czego, najprawdopodobniej wybranej Arizony przez moją mamę albo moją siostrę. Zobaczymy, co tam wybiorą. Mam nadzieję, że coś naprawdę ciekawego, dlatego że wiecie, no, tych Arizon jest troszeczkę. Jeżeli macie zamiar kupić tę Arizonę, to polecam. Oczywiście, jeżeli lubicie takie ala kawowe posmaki, po prostu posmaki kiwi. No to jest po prostu dziwne. Albo to jest spowodowane tym, że ich kiwi, amerykańskie kiwi ma posmak kawowy, albo ja nie wiem. Pierdykli się przy rozlewni. No ale przy trzech smakach? To niemożliwe.